Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Za chwileczkę oczywiście śniadanie.
Bardzo.
Bardzo, bardzo.
Jutrzni mój brzuch sam śpiewał jutrzni.
Jak samopoczucie? Co tam dziś dobrego słychać?
Nie wiem.
A co myślicie, że będzie do jedzenia?
Mielonka.
O, w sumie tak. To smacznego.
<laughs> Nagrywasz czy robisz zdjęcie?
Tak, nagrywam. Dobrze. A wyspałeś się?
No, można tak powiedzieć.
Dobra. Wyspała się siostra? To jest nagranie, wywiad taki.
Widać, że tak.
<laughs> Bardzo.
Polecam kanapeczki, zaraz pomidorek leci.
Jest super. Nigdy się tak dobrze nie zmywało, co?
No.
Dobre? Super.
Zapraszamy do Żdżar!
Super.
To jest takie wakacyjne naładowanie energii. Zawsze jak wracam po forum, to jest jakby zupełnie inne nastawienie do życia.
Nowe forum kojarzy mi się zawsze ze wspólnotą, z ciepłem, z otwartością sióstr Nazaretanek i z tym, że każdy...
Takie powiązanie, że każdy jest dla siebie razem i że...
Z dużym niewyspaniem na pewno, ale też mega intensywnym czasem i 4 godziny spania. Z takim odpoczynkiem wakacyjnym mi się kojarzy.
Z taką sympatią do osób, no z czymś naprawdę wyjątkowym.
Entuzjazmem, wspaniałą młodzieżą, adoracją i tańcami.
Forum kojarzy mi się z tym, że to jest w ogóle taka fantastyczna atmosfera. Kojarzy mi się przede wszystkim z domem, z rodziną.
Młodość tryska życiem, więc to tak chyba w skrócie.
Forum kojarzy mi się z tańcami i z wielkimi adoracjami, uwielbieniami wieczorem.
Się z rodziną, wspólnotą i z jak najlepiej spędzonym czasem wakacji.
Różnych rzeczy nowych się dowiaduję i
daje mi po prostu radość nieopisaną.
Od roku jestem w DMN-ie i czemu lubię tu wracać? Czemu lubię tu wracać? No bo tu jest taka atmosfera, wszyscy jak taka jedna wielka rodzina.
Najbardziej siostra lubi w naszym DMN-ie?
Was.
Bo są tutaj najlepsi.
Wszystkich ludzi, którzy zapominają na ten czas o sobie i bardziej są dla drugiego i są nastawieni na to, żeby dawać, a nie brać. No i
to, że jestem dla kogoś, gdzieś jestem potrzebna, gdzieś jestem ważna.
Każdy widać, jak się zbliża do Boga.
Może nie zawsze się wszyscy znamy, może lepiej, może gorzej, ale po prostu przyjmujemy się nawzajem takim, jakim jesteśmy.
Najbardziej to dał takie poczucie bezpieczeństwa, takiego może zrozumienia i w sumie mamy teraz temat miłości, takiej trochę i miłości od każdego.
Po prostu można się zakochać.
Po to wezwał was przez głoszenie.
Brawo dla was! Ale jeszcze parę kroków przed nami. To nauczymy się teraz takiego okrzyku.
Oddajemy chwałę!
A co najbardziej lubisz w DMN-ie?
Chyba tą obecność Pana Boga, nie wiem, to, że czuję się tutaj we wspólnocie taka kochana i zawsze jak przyjeżdżam, to jest ta szczera, szczera otwartość. I no, poczucie przynależności.
Taka wspólnota, która pomaga mi wracać na taką dobrą drogę do Pana Boga.
No chyba właśnie taka radość, która tryska z nas wszystkich i znaczy pragnienie właśnie bliskości Pana Boga.
Tak. Szczęście, którego nigdy wcześniej w sumie nigdy nie doświadczyłam.
Panie, wiem, że kochasz, tak ja wiem, że kochasz. Panie, wiem, że kochasz, tu i teraz, tu i teraz.
Dobrze, to już jesteśmy przywitani i po akademii początkowej, tak? Tak. Dobra, to się...
DMN!
Jak jest?
Zapraszam każdego na forum Duszpasterstwa Młodzieży Nazaretańskiej, które odbywa się w każdym innym miejscu, więc jest okazja, aby zwiedzić nowe miejscowości, poznać nowych ludzi, spróbować różnych dań, bo na każdym DMN-ie jest coś innego oraz przyjedźcie sami i się przekonacie.
No i przede wszystkim przybliżysz się do Pana Boga. Czekamy.
Przyjedź tu, nie będziesz żałował.